Nowa edycja BOX PvP na serwerze Minestar. Dziś przeanalizujemy zmiany, plusy i minusy. Zapraszam do oglądania.
No to siema, a pierwszą nowością, którą jest tutaj cały spawn. Jest to fajne, ładne, lecz idzie się w tym pogubić, ponieważ jest dosyć duże. No w sumie jest to nawet lepsze niż tamten spawn. Tamten spawn taki troszkę nawet trochę maławy, więc ten jest według mnie lepszy. Kolejną zmianą, którą według mnie, w sumie to nie jest zmiana, ale taki minusik teraz jest, że nie zmienili się nazwy setów czy tam itemów. Tutaj mamy miodowe, grzybowe, takie same jak wtedy mieliśmy. To jest niefajne według mnie, ponieważ powinny się zmienić. Nic się w związku z setami nie zmieniło. Trzecia to jest, że mamy inne kowadło, takie troszeczkę inne, że tutaj możemy naprawić przedmiot, możemy kowadło, czyli jakby możemy kowadło, nie wiem, o co tu chodzi. I wymień na diamentowy przedmiot, co to jest? Nie wiem, co to jest. No dobra, może coś tam jest. No i kolejną to jest szaman. Tutaj mamy perki, perk życia, perk szybkości, perk siły i perk wampiryzmu. Dodają one różne ulepszenia. Tutaj mamy dodatkowe życie, szybkość, obrażenia i wyleczenie. Tutaj mamy 50 smoczych odłamków, które są nawet dosyć drogie. No to jest 50 smoczych odłamków, to jest dosyć ciężko je zdobyć. Tutaj ogólnie mamy wszystko w miarę takie same, wygląd się tutaj zmienił. A i mamy Lucky Blocka. Tutaj mamy Lucky Blocka, którego możemy mega dobre itemy kupić za niego. Dla mnie to są mega dobre itemy. Na strefie PvP się nic takiego nie zmieniło. W sumie nawet dla mnie to jest dobrze, bo się przyzwyczaiłem do tamtej mapki. Nic się tutaj za bardzo nie zmieniło. Więc w sumie to jest nawet i dobrze. Pod tym względem. No i na pewno ekonomia się na pewno zmieniła. No jest taka trochę teraz inna, bo jest oczywiście początek. Więc ekonomia się zmieniła. Tutaj mamy wszystko tańsze, ale tutaj mamy wszystko jakby tańsze. Wiecie, o co chodzi. O, tutaj mamy jakie itemy do wydropienia z Mineboxa, z Shulker Boxa i z Epic Boxa. A też zmianą jest taką, że możemy za czas otrzymywać monety i możemy po prostu za te monety wymieniać sobie klucze, shulkerową skrzynię, Lucky Blocka, spadającą gwiazdę i smoczy odłamek. No ja najbardziej polecam Starboxa, tak mi się wydaje, ponieważ no to dla mnie jest takie chyba najlepsze. I oczywiście bym pominął jakąś jakąś zmianę, to już bardzo przepraszam. No po prostu nie zauważyłem. No i podsumowując, dla mnie na plus jest szaman, choć według mnie za dużą rolę nie daje. Na plus jest wygląd, jest wielki, fajny, przestrzenny, fajne. Na plus jest też na pewno Lucky Block. Jest też na plus, nie wiem, ile on kosztuje, może sobie kiedyś kupię, nie wiem, wszystko wydałem <laughs> na Paysafe Cardzie. No to dobra. No i to jest w miarę na plus. I jeszcze sklep na czas to jest według mnie strasznie na plus. No po prostu grając możemy zdobywać itemy. Tutaj zobaczę jeszcze, co jest tutaj do sprzedania. Co oni mają tutaj do sprzedania. Miedziane buty. Jakie ja mam buty? Gliniane, dobra. By był hełmik miedziany, to bym sobie kupił, ale no niestety nie ma. Tutaj, jak widzę, są tu pustynne, bagienne. Trochę za słabe. Gliniany ile? 250 na pewno. Już im tutaj kupuję 250. Chyba trochę im się zamarzyło, widzowie. No i dobra, a na minusy to jest na pewno. To jest na pewno, no nazwy tych setów to jest mega niefajne. Ale jako tako jest w miarę dobrze. I jeszcze kolejną zmianę, którą zapomniałem niestety, jest to nowy przedmiot, usuwacz pajęczyn. Jeszcze go nie kupiłem, bo jest bardzo drogi, ale może kiedyś go kupię. Myślę, że on jest fajny, ponieważ no może się wydostać z kobebów i dla mnie to jest mega fajne. No i to już wszystko. Dziękuję za oglądanie. Siema.